Cześć, ja jestem Sandra i nie tak dawno sama zastanawiałam się, jaką szkołę wybrać. Bałam się tego, jacy będą nauczyciele, jakie będzie otoczenie i mogę Wam obiecać, że na Szybinie się nie zawiedziecie. Nauczyciele są wymagający, ale bardzo wyrozumiali i bardzo pomocni. Nie ma problemu, z którym nie moglibyście przyjść do nich i na ten temat z nimi porozmawiać. Będą chcieli poznać Wasze zalety, talenty, by móc razem z Wami je rozwijać oraz te słabsze strony, by pomóc Wam je przezwyciężyć. Na starszych kolegów także możecie liczyć, jakbyście chcieli korepetycji, znaleźć salę, w której są lekcje, czy po prostu potrzebowali pomocy. Naprawdę nie, nie ma się czego bać, poprosić, zapytać. Szybin otworzy Was na nowe możliwości, o których być może wcześniej nawet nie braliście pod uwagę, nie myśleliście o nich. Wyjazdy, spotkania z ludźmi, z którymi możecie porozmawiać, kształcenie pod kierunkiem, jaki wybraliście. No i przede wszystkim ta miła atmosfera, dużo zabawy. Zapraszam gorąco. Do zobaczenia we wrześniu.
Cześć! Zostałem zapytany o to, dlaczego wybrałem Szybina. W moim przypadku był to akurat ślepy strzał, ale z perspektywy czasu jako absolwent tej szkoły mogę powiedzieć, że był to strzał w dziesiątkę. Szybin to przede wszystkim świetne zaplecze, to wspaniali ludzie, to przyjaźnie na całe życie, ale też nauczyciele, którzy są pełni pasji i zaangażowani w swoją pracę, dzięki czemu możecie zdobywać nie tylko wiedzę, ale też rozwijać i odkrywać swoje liczne talenty. Szczerze, znam masę ludzi, którzy pokończyli inne szkoły i zostawili ten etap za sobą. Natomiast ja utrzymuję z niektórymi nauczycielami kontakt do dzisiaj, bo to naprawdę wyjątkowi ludzie. Gdybym był na waszym miejscu, wybrałbym Szybina jeszcze raz, bo naprawdę warto.
Cześć, z tej strony Martyna, Paweł i Sara, absolwenci Zespołu Szkół imienia Władysława Szybińskiego w Cieszynie. Zostało nam zadane pytanie, dlaczego polecamy Szybina? Nasza odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ Szybin to jest jedna wielka rodzina. Każdy z nas zapewne ma różne doświadczenia i wspomnienia związane z nauką w Szybinie, natomiast co do jednego myślę, że jesteśmy zgodni, że w Szybinie panuje niesamowita atmosfera, którą tworzą zarówno nauczyciele, wszyscy pracownicy szkoły, jak i uczniowie. Zatem podsumowując, serdecznie polecamy.
Wielu ludzi pyta mnie, czy warto iść do Szybina. Moim zdaniem to nie ma tak, że warto albo nie warto.
Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że Szybina. Mm, Szybina, który podał mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. I co ciekawe, to właśnie przypadkowe wybory wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy trzeba dokonać jakiegoś wyboru, nawet pozornie prostego, jak na przykład wybór szkoły, bywa, że nie znajduje się zrozumienia, które by tak rzec, które pomaga nam się rozwijać. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ wybrałem Szybina. I dziękuję Szybinowi, dziękuję mu. Szybin to pasja, Szybin to dobry czas, Szybin to przyjaciele. Wielu ludzi pyta mnie o to samo. Ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? Ja odpowiadam, że to proste. To wybór Szybina jako mojej szkoły. To właśnie on sprawia, że dzisiaj na przykład zbliżam się do matury, a jutro kto wie, dlaczego by nie. Oddam się pasji informatycznej i będę ot choćby przygotowywać się do, znaczy, egzaminu zawodowego.
Nazywam się Oliwia, jestem uczennicą klasy socjalnej. Wybór Szybina był moją najlepszą decyzją. W szkole panuje świetna atmosfera. Uczniowie są bardzo mili, a nauczyciele wyrozumiali i otwarci na potrzeby uczniów. Darzymy się szacunkiem i sympatią, tworząc jedną wielką rodzinę. Szybin współpracuje z wieloma szkołami poza krajem, między innymi z Niemcami, przez co organizowane są liczne wymiany i wyjazdy zagraniczne. Nasza szkoła jest bardzo duża i przestronna. Rzadko kiedy widzę tłumy na korytarzach, co moim zdaniem jest wielkim plusem. Zdecydowanym gratuluję wyboru, niezdecydowanych zapraszam do nas, bo przecież w Szybinie najlepiej.
Szanowni absolwenci szkół podstawowych, jeżeli jeszcze się zastanawiacie nad wyborem szkoły średniej, to jako rodzic syna, który skończył szkołę i córki, która akurat w tej chwili do niej uczęszcza, chciałbym Was zachęcić. Dlaczego Szybin? Powiem trzy rzeczy. Zaplecze, kadra i atmosfera w szkole. Szybin to naprawdę fajnie wyposażona szkoła, ma sporo nowego sprzętu, dobra sala gimnastyczna, aula, boisko, na miejscu jest internat i stołówka. Kadra, przede wszystkim to bardzo, naprawdę bardzo dobre zarządzanie szkołą, natomiast wychowawcy i nauczyciele to osoby inteligentne, rozumne i przede wszystkim z bardzo dobrym podejściem i sympatią do uczniów. No a atmosfera, atmosferę tworzy właśnie połączenie kadry, uczniów, no i także rodziców. I wierzcie mi, że naprawdę w tej szkole fajnie to działa. Tak więc jeżeli chcecie tę atmosferę poczuć i być jej częścią, to serdecznie zapraszam wszystkich absolwentów z powiatu cieszyńskiego i oczywiście nie tylko. Zapraszamy, czekamy w Szybinie.
Siema, jestem Sylwek i jestem absolwentem Technikum Logistycznego w Szybinie. Jestem tutaj, żeby powiedzieć Ci, że musisz przyjść do Szybina. Naprawdę, to super szkoła. Pamiętaj, w Szybinie możesz rozwijać każdą swoją pasję. Ja na przykład bardzo lubię transport. Poszedłem na logistykę, u mnie sprawdziło się to idealnie. Nie ma takiej rzeczy, której nie możesz rozwijać w Szybinie. A, no i najważniejsi są ludzie w Szybinie. Zarówno nauczyciele, jak i uczniowie mają ze sobą super kontakt. Jak tak myślę, to chyba nie mogę Ci powiedzieć już nic więcej. Po prostu przyjdź do Szybina. Naprawdę, to jest najlepszy wybór i najlepsza szkoła w całym powiecie cieszyńskim. A, no i najważniejsze, Szybin łączy ludzi.
Dlaczego warto wybrać klasę ogólną?
Klasa ogólna jest idealna dla każdego, kto jeszcze nie wie, co chce robić po szkole średniej.
Pomimo bardziej humanistycznych rozszerzeń, jakimi są język polski oraz angielski, w tej klasie odnajdą się również ścisłowcy, a to przez dodatkowe godziny matematyki, które lepiej przygotują nas do matury.
Rozszerzenia te są dosyć uniwersalne, więc pomogą Wam w dostaniu się na wiele różnych kierunków studiów.
Oprócz tego czeka na Was wiele wycieczek oraz warsztatów, które pomogą Wam w podejmowaniu dalszych wyborów.
Pomimo wysokiego poziomu nauczania panuje tutaj bardzo przyjazna atmosfera i zawsze możemy liczyć na pomoc innych.
To zaledwie ułamek tego, co oferuje nasza szkoła, ale o tym przekonacie się sami, wybierając Szybina.
Cześć, jestem tegoroczną absolwentką trzeciego A L O w Cieszynie i opowiem krótko, dlaczego zdecydowałam się trzy lata temu akurat na Szybin. Przede wszystkim w jego ofercie znalazłam idealną alternatywę kierunku, o którym zawsze marzyłam. Tyle, że tym razem z większymi możliwościami. Poza tym wielu moich znajomych polecało Szybina i mówiło, że warto. I nie mylili się, bo jeśli teraz miałabym wybrać szkołę średnią po raz drugi, kolejny raz na pierwszym miejscu postawiłabym Szybińskiego.